Cześć, witam Was w kolejnych odcinkach wiadomości wędkarskich, informacji wędkarskich. Dzisiaj chciałbym się zająć niedawno odbytym nadzwyczajnym krajowym zjazdem delegatów, który miał dokonać zmiany statutu Polskiego Związku Wędkarskiego i zgodnie z uzasadnieniem, jakie przedstawiał Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego, miało być to dostosowanie tego statutu do aktualnych obowiązujących przepisów w ustawie o stowarzyszeniach i do innych przepisów prawnych. Najpierw zacznę od tego, czego myśmy oczekiwali od tego nowego statutu i co żeśmy zgłaszali. I niestety nie zostało to uwzględnione w projekcie, który został na zjeździe pokazany. A chodziło nam przede wszystkim o to jako wędkarzom, o wprowadzenie przejrzystości finansowo-prawnej. Chodziło nam, aby wprowadzić kadencyjność dla prezesów dwukrotną. Chodziło nam również o zmniejszenie ilości okręgów do tylu, ilu jest województw, czyli do 16, co zmniejszyłoby tak ogromne koszty utrzymania 42 okręgów i gospodarstwa rybackiego PZW w Suwałkach. Chcieliśmy, aby przywrócono procentowe ulgi dla tych, którzy jako członkowie PZW zostali oznaczeni odznakami, aby tylko zwolnieni z opłat okręgowych byli członkowie honorowi PZW. Oraz aby przywrócono ulgę, którą na ostatnim Krajowym Zjeździe Delegatów zlikwidowano w składce członkowskiej ogólnozwiązkowej. Chcielibyśmy, aby urealniono składki okręgowe do wydatkowania odpowiedniego na zarybianie, na ochronę łowisk i na dzierżawę łowisk. Natomiast oczekiwaliśmy zmniejszenia wydatków na diety, które rozrastają się naprawdę dosyć mocno. W tej chwili, jak w mediach społecznościowych podają koledzy z różnych okręgów, Wiem na pewno, ile wynosi dieta prezesa w moim okręgu. Myślę, że to są zarobki naprawdę przekraczające pewne już standardy działania w stowarzyszeniach, gdzie mamy napisane, że my działamy społecznie. Zaniepokoiły nas zapisy, które miały być przegłosowane na tym zjeździe, czyli usunięcie zapisu o uzyskaniu absolutorium przez ustępujący zarząd, czyli praktycznie członkowie PZW, którzy pełnili funkcję we władzach i nie uzyskali absolutorium, mogli dalej kandydować. Do tej pory było to nie do pomyślenia, po prostu nie mogli być już wybierani ani na delegatów, ani kandydować do władz odpowiedniego szczebla, czy to w kole, w okręgu, czy w zarządzie głównym. Nie podobała się nam również propozycja zmiany, że komisja rewizyjna nie byłaby na tyle samodzielna, że nie mogłaby zwołać w określonych sytuacjach nadzwyczajnego Krajowego Zjazdu Delegatów. I ostatnią rzeczą, która miała być przegłosowana na nadzwyczajnym Krajowym Zjeździe Delegatów, który się odbył w lutym, była sprawa systemu wyborczego, a mianowicie zmiany sposobu naliczania delegatów. Spojrzę teraz do statutu i do tej pory było tak, że był jeden delegat na 5 tysięcy członków. Powyżej 5 tysięcy członków plus 2,5 był dodatkowy delegat. Odbywało się to zgodnie ze stanem na dzień 31 grudnia poprzedzający Krajowy Zjazd Delegatów. W nowym statucie zaproponowano zmiany, które miały promować małe okręgi. I tak, w okręgach do 10 tysięcy członków miało być dwóch delegatów. Od 10 do 20 trzech delegatów. Od 20 do 30 tysięcy czterech delegatów. Powyżej 30 tysięcy pięciu delegatów. Czyli małe okręgi zyskały na sile, duże okręgi straciłyby swoje głosy poprzez zmniejszenie ilości delegatów. I na koniec powiem tak. Podsumowaniem tych pomysłów, jakie miały być przegłosowane w nowym statucie, między innymi, które dla mnie były najważniejsze, jest to, że w informacji zawartej na portalu internetowym Polskiego Związku Wędkarskiego Zarząd Główny opublikował na ten temat 7 dosłownie linijek. Także sama relacja z tego, co się działo i jak głosowano nad statutem, no po prostu daje dużo do myślenia. Pozostałe 12 linijek zostało poświęcone zmianie zapisu w zakresie składki członkowskiej ogólnozwiązkowej i jej przeznaczenia wyłącznie na sprawy organizacyjne. Dotychczasowe jej przeznaczenie wynikałoby z tego, że zostało wykreślone, dlatego teraz pozwolę sobie przedstawić, jak brzmi zapis nowy odnośnie przeznaczenia składki członkowskiej ogólnozwiązkowej, a następnie zaprezentuję, jak brzmiał on dotychczas. Jak zdążyliście się zapoznać przed chwilą z zapisami odnośnie składki członkowskiej ogólnozwiązkowej, sami myślę, że wyrobiliście sobie na ten temat zdanie. Nie wiem, czy zorganizowanie nadzwyczajnego zjazdu, w którym między innymi miałyby być dokonane zmiany dotyczące zbliżających się wyborów, a mam tu na myśli nieuzyskiwania absolutorium, zmiany ilości delegatów w roku, w którym rozpocznie się rok wyborczy, bo w tym roku będziemy wybierali nowe władze w kołach, delegatów do okręgów, a w przyszłym roku odbędzie się krajowy zjazd delegatów kolejny. Zawsze jak ktoś zaczyna w roku wyborczym Cokolwiek zmieniać w zasadach wyborczych, zawsze się zapala, przynajmniej dla mnie, czerwone światełko dotyczące intencji tego, po co to jest zrobione. Na tym kończę. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia gdzieś nad wodą i oby zmiany, które może kiedyś ktoś wprowadzi w nowym statucie PZW, były bardziej przyjazne w formie oczekiwanej przez członków Polskiego Związku Wędkarskiego. Trzymajcie się. Do zobaczenia gdzieś nad wodą. Cześć Wam.